Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie. Dziś przychodzę z takim szybciutkim shortem i zapowiedzią, a właściwie pytaniem. Może któryś z Was, może Ty, może Ty, może Ty chciałabyś albo chciałbyś wygrać wykrywacz metali. Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Już w niedzielę będzie taka możliwość, więc serdecznie Was wszystkich zapraszam na niedzielny odcinek, godzina 15 czasu UK, godzina 16 czasu polskiego. Wbijacie do mnie na kanał, kanał Golden Maniek. Tam będziecie musieli zostawić jedynie subskrypcję, komentarz o treści, którą dowiecie się oczywiście w filmie i macie możliwość wygrania wykrywacza metali. Bardzo fajny wykrywacz metali, także myślę, że Wam się spodoba. Serdecznie Was oczywiście zapraszam do zabawy. Konkurs nie jest jakiś trudny, sami zobaczycie, już w takich konkursach podobnych braliście udział, co niektórzy, więc kochani, co mi pozostało? Zaprosić Was na niedzielny odcinek, tam będą poszukiwania oraz konkurs, w którym możecie wygrać wykrywacz metali. Serdecznie zapraszam.